Czołem ziomeczki, moi drodzy, wpadłem na naprawdę mega kozacki pomysł. Widziałem coś takiego kiedyś za granicą i stwierdzam, że słuchajcie, to jest moment, kiedy musimy nagrać taki filmik. A mianowicie spędziłem 24 godziny, czyli cały dzień w domku Bobo i pytanie, czy on to odkryje, czy słuchajcie, tego nie odkryje. Wyposażyłem się w poteczki na niewidzialność aż 4, czyli słuchajcie, mamy pół godziny niewidzialności. Nie wiem, czy aż tyle, słuchajcie, wykorzystamy tego, no bo może się okazać, że on nas odkryje wcześniej, ale w każdym razie chciałbym teraz udać się do Bobo, do Bobowic, do jego domku i po prostu go podglądać, po prostu za nim łazić, zobaczyć, co on tam, słuchajcie, robi, co ukrywa i zobaczymy, czy on się o tym dowie, czy też się o tym nie dowie. Dlatego, słuchajcie, oglądajcie koniecznie do samego końca, bo naprawdę mega kozacki odcineczek nam się szykuje. My już wróciliśmy z endu, tutaj jak sami widzicie mamy naprawdę dużo bogactwa, ale to naprawdę, tym to się zajmiemy. Spokojnie na kanale Abra Games ogarniemy cały ten syfek, ale stwierdziłem, że skoro, moi drodzy, już jestem tutaj z Bobo, to zróbmy coś takiego. Mam elytrę, mam, słuchajcie, poteczki właśnie na niewidzialność, więc naprawdę możemy tak się przed nim tutaj chować w Bobowicach, że nawet te niewidki są w zasadzie niepotrzebne. Możemy już zrobić tutaj absolutnie wszystko. Wydaje mi się, że Bobo był właśnie, słuchajcie, przy tych villagerach tutaj gdzieś, słuchaj, jest jego nick, ale dobra, na razie nie podchodzę, słuchajcie, na razie nie podchodzę.
Ty, no ja ci po prostu mówię, chłopie, że tu trzeba inaczej, bo jak się tak to lubi, to nic z tego nie będzie.
Dobra, słuchajcie, ja zaraz wypiję potkę i po prostu, ej, ale on gada z nimi, co tu się dzieje?
No Boże, no.
Dobra, moi drodzy, subskrybujcie kanał najlepiej z dzwoneczkiem i oglądajcie filmy do końca, bo bardzo mi to pomaga. I tylko przypominam, że do końca dzisiejszego dnia, tylko do końca dzisiejszego dnia z kodem ABRA na sklepie www.abra.et macie darmowego kuriera, słuchajcie. Czy to jeśli kupicie nową kozacką koszuleczkę Abra Team, czy słuchajcie, jeśli kupicie kubeczek, nie ma znaczenia kwota zamówienia. Od 1 złotego z kodem promocyjnym ABRA macie po prostu darmowego kuriera. Spieszcie się, bo takiej promocji nie było i szybko się nie powtórzy, naprawdę do końca tylko dzisiejszego dnia. www.abra.et dotyczy to wszystkich produktów, wszystkich wzorów, darmowy kurier, po prostu, byku.
Nie. Jak ty mnie nie zrozumiesz, to ja ci to muszę inaczej pokazać.
Co? Nie, dobra, słuchajcie, ja piję poteczkę, już lecę do niego, bo naprawdę nie ma co, słuchajcie.
Inaczej ci to pokażę. Dobra, widzisz mnie teraz?
Ja nie wiem, co on wyprawia, ale on gada z villagerami, co jest?
O.
Jakby... Co? Co on tutaj?
Ja ci zrobię teraz.
Co on robi? Ej, przede wszystkim on się kłóci z jakimś Januszem tutaj i...
I jak to zobaczysz, to już nie będziesz taki hop do przodu.
Nie. On chce zrobić portal, czy mi się wyda... Nie, ale jak ty chcesz to zrobić? Wodą chcesz to Czekajcie, a jak się zaleje wodą?
Gdzie ja to mam?
Nic się nie dzieje. Ej, co? <laughs> On myśli, że taki portal działa i w ogóle on ma enchant ten, nie pamiętam, Frozen coś tam, że lód się robi, kiedy chodzi po wodzie. Ale słuchajcie, o co chodzi? On chce tutaj portal zrobić. Ty, ja może do niego w ogóle...
O, tutaj masz, Bobby.
Czekajcie, czekajcie, ja do niego pójdę. Ewidentnie, słuchajcie, do niego pójdę. Myślałem, że on wróci do tego portalu, ale lećmy za nim. Tak jak mówię, chcę być niezauważony, słuchajcie, przez 24 godziny i zobaczymy, czy to się uda. Bo póki co to jest, słuchajcie, tutaj...
Oj, okej, nie chciałem.
Co tu się dzieje?
Nie chciałem.
O, mam to, teraz zadziała.
Nie chciałem. Perełka. On uważa, że jeśli rzuci perełką przez portal zrobiony z Endstone'a, to jakby on się przeteleportuje do Endu. Naprawdę, Bobo, ale nie, jakby on żartuje.
No, i teraz jak zobaczysz tu villager, to będziemy mieć tutaj elegancko normalnie.
On żartuje.
Nie będziemy musieli do tych różnych dziwnych rzeczy i patrz. I zobaczymy, co tu działa. Klikamy. Dobra, i teraz z perełką mówisz, okej, 3, 4. O! Ty, nie działa! A, co? Co ty tam mówisz?
Nie wierzę, słuchajcie, jaki przycisk do portalu, co?
Że tego mi brakuje, okej!
Ej, nie mam pojęcia, o co chodzi, ale słuchajcie, Bobo się rozkręca. Wczytuje nam się, słuchajcie, Bobo z lodowic, nie wiem, czy pamiętacie te pół roku temu, jak on był po prostu największym noobem w Minecrafcie. Co? Nie no, on jeszcze głowę smoka tam chce dać? I co mu da ta głowa smoka? Nie, słuchajcie, to są naprawdę jaja. Ej, warto chyba oglądać do końca, bo po prostu ja nie wiem, czego można się po nim spodziewać, ale na pewno nie tego.
No, i teraz jak się pokażę, to normalnie kopara spadnie.
Ty, on serio robi portal do Endu. Tutaj, w Bobowicach.
A, bo tutaj też trzeba zrobić, o.
Nie wierzę.
Cyk, to, oj, za dużo.
Nie wierzę. Co się dzieje?
Cholipka, gdzie ja mam tą głowę?
Jakby on jeszcze, słuchajcie, poszedł do tej twierdzy naziemnej, wykopał te bloczki, te endowe, gdzie się oka endu wsadza i tu je przyniósł.
Gdzie ja mam tą głowę?
To może można by kminić, ale
No nie, wypadła mi gdzieś głowa! Gdzie ona jest?
on ją ma na sobie. Nie.
Gdzie ona jest?
Nie. On udaje. On udaje. On niemożliwe, że on tak...
O, tutaj postawiłem.
On niemożliwe, że...
Gdzie to jest ta głowa? Villager, oddawaj mi głowę!
On ją ma na sobie, nie, no
Co? Że co? Że...
nie.
Niemożliwe, że ublałem ją. Nie ma szans, bo tego się nie ubiera. Ale jak przyniosę ci ziemniaki, to... Co mnie bijesz? Jak ci przyniosę Nie, dobra, on się chyba na mnie obraził. Musimy wyzbierać te ziemniaczki.
Słuchajcie, to jest jakaś komedia, co tu się dzieje, czy wy to widzicie?
A ty, żółwik, powiedz mi, który to mi tą głowę zablał? Nie, że ja? A ty też jesteś baranem.
On ma wielką głowę na sobie, jak byk wielką, słuchajcie, to jest większa głowa od jego całego tułowia, ale nie, nie da się jej ubrać, wcale w endzie z Aberą nie Nie, no co za gałgan, ej, villagerowie, wy rozumiecie, co tu się dzieje?
A, dobra.
Nie, oni nie rozmawiają, słuchajcie, z nimi się nie da rozmawiać, ale bo myśli, że się da. Nie, naprawdę, serio, co się dzieje? Co się dzieje?
Macie tam kurczaki.
On im kurczaki będzie... Serio, serio. On bije villagerów, słuchajcie, jajkami, czy wy to rozumiecie? Ej, nie, naprawdę, słuchajcie, jakby...
I co, oddacie mi tą głowę, czy mi nie oddacie, nie?
Jak on się zachowuje w taki sposób, to słuchajcie, raczej on się nie dowie, że my tutaj spędziliśmy 24 godziny.
No to dobra.
To w ogóle, szczerze, to my moglibyśmy spędzić tutaj 24 dni i on pewnie by się nie ogarnął. No bo słuchajcie, patrzcie, co on wyprawia, słuchajcie, co tu się dzieje.
Co tu się dzieje? On karmi, słuchajcie, villagerów jajkami. Gada o jakimś portalu, słuchajcie, do endu, ale swoją drogą, napiszcie mi w komentarzach, bo to jest akurat bardzo ciekawe, czy dałoby się przynieść te 12 klocków z twierdzy endowej, gdzie się wkłada właśnie oka pająk, te endu, przepraszam, i czy dałoby się zrobić portal tutaj, bo wiem, że tamte bloki na pewno da się wykopać w jakiś sposób. Tylko pytanie, czy to by zadziałało, no bo coś takiego to... Nie, bo jakby... Bo to nie zadziała. Nie, stary, to nie zadziała. Jeśli już, to zrobić portal do Netheru, a w Netherze się idzie 7 kratek szybciej, 7 razy szybciej niż tutaj. Więc robisz portal do Netheru tutaj, idziesz przed siebie po prostu te 500 kratek i jesteś wszędzie. I tyle, ale on chyba nie rozumie.
O, dobra, mamy już tu ziemniaczki, zasadzimy wszystko, wyzbieramy i zaraz wam osadnicy dam i wtedy macie mi powiedzieć, gdzie jest głowa.
I on dalej głowy nie znalazł. I co ma zmienić ta głowa? Co ma zmienić ta głowa, że co, on postawi ją na portalu i kliknie przycisk?
O, dobra, daję wam ziemniaczki, macie.
I co, kliknie przycisk i nagle zacznie działać? Nie, no bez jaj. Ty, rozmnaża villagerów.
A, że na głowie mam? Serio, to ubrałem na głowę? Dzięki, osadnicy.
Przecież osadnicy mu mówili to 5 minut temu.
Dobra, i teraz robimy.
Znaczy, oni nie mówili, umówmy się, oni nie mówili.
Tutaj, w tę stronę. Nie, nie w tą, okej.
Serio.
A tu gdzie mam to postawić?
Serio. Serio.
A, tutaj, okej.
Na przycisku se postaw, no i co?
O.
I to ma go teraz przeteleportować, tak?
Teraz, ło! On zjada, to jest język?
Ej, to wygląda, jakby to miało język.
Co to jest?
Jakby on miał język, patrzcie to!
Dobra, i teraz ma zadziałać. Jeszcze wody mi brakuje, okej.
Nie, on chce odpalić portal do endu wodą, bo nie, nie, Bobo, bo ja przestaję w ciebie wierzyć, naprawdę, stary, jakby nie.
O, tu jest woda.
Co tu się dzieje?
Bierzemy wodę i teraz mówicie, że zadziała, okej.
Jak to ma zadziałać? Jak to ma zadziałać? Ej, ale jakby to zadziałało, to naprawdę bym się posikał. Znaczy wiadomo, że nie zadziała, ale czajcie, jaka faza by była, gdyby to naprawdę zadziałało?
O nie! Ma być woda i mam postawić te głowy. Okej, dobra, to stawiamy.
To niezła woda, jak on ma buty, które lód tworzą, nie, no co jest grane?
No co tu się dzieje?
Ej, ja muszę kontrolować niewidkę, bo jeszcze 2 minutki mam.
Czemu ja wody nie mogę zebrać?
Ej, ja mu wyleję wodę, ale patrzcie, to głowę po prostu
O co chodzi?
patrzcie to. Słuchajcie, teraz będę biegł, patrzcie, będę tak biegał, słuchajcie. Będę tak biegał, patrzcie to. Normalnie będę, słuchajcie, biegał w pelerynce z głową smoka. Zobaczymy, jaka będzie jego reakcja, słuchajcie.
O co chodzi? Czemu ja nie mogę zebrać wody?
Zobaczymy, słuchajcie, jaka będzie jego reakcja. Bo elytrę miał totalnie, słuchajcie, chłop gdzieś. Totalnie miał to gdzieś.
Gdzie to jest? Halo?
Ty, co on? On szuka wody. On szuka wody w swoich butach.
No nie mogę zebrać wody!
On szuka, słuchajcie, wody, rozumiecie to?
O!
Ale głowy smoka, która jest za nim, to już nie widzi, nie?
Tu jest, a nie da się? Może trzeba, o!
Ej, elitry, słuchajcie, on nie widział, więc może głowę smoka <laughs> Nie, no słuchajcie, ja podejrzewam, że jakbym biegał koło niego i darł po prostu się, to by też nie wiedział.
Musimy tam wrócić do tej głowy i do tego przycisku.
Co za chłop, co za chłop, przecież ja za nim jestem z tą głową, no co tu się dzieje?
Dobra, i teraz ma zadziałać to, tylko...
Ty, gdzie jest ta głowa? Poczekajcie. Co? Aaa, głowa się poruszyła, to całe! Aaa!
Nie, nie. <laughs> Nie wierzę, dobra, słuchajcie, idę za nim dalej na niewidce, ale no nie wierzę w niego, słuchajcie, on ani elitry nie widział, ani głowy potem przez minutę, no słuchajcie, no ja robię już wszystko, żeby on mnie zauważył, ale on nie chce, on po prostu nie chce mnie zauważyć, co tu się dzieje, dobra, słuchajcie, ja wbijam tutaj wobec tego, czekajcie, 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 bo on poszedł na dół, więc ja wbijam oczywiście za nim. Abelka, co jest, wariacie? Szybko pomóż, dobra, słuchajcie, idę do niego, ale o co mu chodzi? O co mu chodzi? Słuchajcie, czekajcie, schodzę tutaj na dół. Ty. Jestem prawie w Abrowicach, ale co się dzieje? Słuchajcie, ja nie mogę mu się pokazać, bo ja miałem przez 24 godziny, słuchajcie, minecraftowe być niewidzialny, więc ja nie będę mu, słuchajcie, teraz pomagał, ani nie będę do niego, słuchajcie, przychodził z pomocą. Nic, słuchajcie, z tych rzeczy nie ma w ogóle takiej możliwości. Tak, ja mam challenge i słuchajcie, ja ten challenge tutaj zrobię, ale serio, nie ogarniam go totalnie. Nie ogarniam, słuchajcie, go w ogóle. Zaraz mu napiszę, że jestem w jakiejś kopalni, albo że jakiegoś rekina szukam, czy innego tam zwierzątka, którego nawet w Minecrafcie nie ma. Jak tutaj wejść? Halo, o,
Przepraszam, chciałbym stąd... O!
ja też bym chciał stąd wyjść. Halo, przepraszam.
Co tu się dzieje? Czemu to się rozwala?
O, dobra, dziękuję.
Które to zjada? Bo potem będzie, że na mnie, że ja to wszystko wypuściłem.
Nie, ja nie chcę na koniu biegać. Jestem w kopalni. Ja mu odpiszę, żeby on myślał, że gdzieś tam jestem, nie wiadomo gdzie i że nie mogę mu no co on wypuszcza?
O! Jestem w kopalni.
Co on wypuszcza te furtki, te zwierzęta, no. Co tu się dzieje? Co to ma być, panie?
Szybko, niech Abelka mi pomoże.
Daleko, bardzo daleko, a co się dzieje?
Tula kopalnia.
Dobra, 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 ja mu nie mogę powiedzieć.
Może zrozumie. Dobra, wychodzimy.
No on nie zamyka tych furtek, no. Oj.
Że w kopalni, dobra, musimy znaleźć.
Oj, nie idź tam. Nie idź tam i nie psuj mi niczego.
Gdzie jest ta kopalnia?
Nie psuj mi. No co? Ty.
Może ty mi pomożesz?
Zostaw go.
Lecimy do góry.
Zostaw mojego villager. On miał efficiency 5 za jeden emerald.
Dobra, to ja sobie może pójdę.
To był mój pierwszy dobry Nie, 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 słuchajcie, on miał szybkość 5 za jeden emerald i on go zabił.
To ja może wrócę do Bobowic.
No chyba cię pogięło. Nie. Nie, nie, no słuchajcie, no to są jakieś jaja, no.
Wiem, co muszę zrobić! Muszę tego smoka załatwić.
Nie, słuchajcie, nie, nie, nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to. On mi normalnie zajumał, słuchajcie, mojego villagera, no.
Gdzie to jest?
I jeszcze teraz będzie walczył ze smokiem, no kurczę, którego, słuchajcie, w tym świecie nawet nie ma, no. Co tu się dzieje? Słuchajcie, bo jest jakiś opętany. Po prostu opętało go.
Dobra, muszę tego więcej wziąć.
Nie wiem czego, naprawdę, słuchajcie, nie wiem, ale chłopa po prostu opętało. No co się z nim dzieje, to jest po prostu jakiś hit, no. No kabarecik, no po prostu kabarecik, no.
O, to jeszcze musimy, gdzieś tu będzie to.
Ej.
Nie, nie ma nigdzie.
Ej, on...
Używa Ender Chesta, mieliśmy nie używać Ender Chesta. Ja też tutaj mam rzeczy, jeszcze sprzed roku, których nie używam. A on używa... Bobikson, miało nie być Ender Chestów.
Dobra, teraz weźmiemy to. Okej, i będziemy enchantować.
Nie wiem, co on chce enchantować, ale on mówił, że chce rozwalić smoka, więc jakby ja nie wiem, co jest grane. Nie wiem, co jest grane. On chce zrobić...
Ale słabe.
Co jest słabe? Multishot i Punch 1, no raczej średnie te książki, no tutaj się zgodzę. Punch 1 i Multishot, ale to są enchanty, które...
To jest słabe.
To są enchanty, które... Protection 3? To ja może mu odłożę, bo on może się pomylił. Ja mu tutaj odłożę na bok, bo to jest dobre akurat.
Też jest słabe.
Ej, ale może... Ale to na 30 levelu siada multishot tylko?
O, ale tu jakieś... O, ta jest dobra, to muszę wziąć.
Ty. Co to są za jakieś książki? Efficiency 4, Protection 4 i... Tutaj jest Power 4. I on to odkłada. Dobra, ja mu tutaj na dół będę odkładał te dobre, nie?
Dobra, to muszę... Ale beznadziejne to powstało, to muszę na prawo, to najgorsze na prawo, a to nawet średnie po środku, a te najlepsze po lewej stronie.
Chwila. Chwila, czy on mówi, że to jest najsłabsze, a te są całkiem git?
O, i te są dobre, te są słabe. O, to jeszcze jest słabe.
A to jest dobre. Pogromca nieumarłych. To jest dobry engine.
Dobra.
Nie, słuchajcie, on się źle czuje po prostu. On po prostu, słuchajcie, mało spał, chłop się nie wyspał i źle rozumuje. Mówię wam, to nie są żarty, słuchajcie. Serio, on się po prostu źle wyspał.
Boże, no co za słabe książki!
Co złe książki?
Słabe, słabe i słabe i słabe.
Ale jak on ma takie książki w ogóle?
Dobra, muszę jej spalić w lawie.
No chyba... Nie, no słuchajcie, to już jest żart. On prawdopodobnie wie po prostu, że my go podglądamy. I on to robi celowo, żeby mnie przestraszyć. A dobrze wiemy, że tych książek nie spali. No bo gdyby je spalił, to byłby po prostu, no... Nieumyślny, tak to mogę nazwać? Nie wiem. Znaczy wiecie, co mam na myśli, po prostu byłby głupkowaty, gdyby je naprawdę spalił. Ale czekajcie, gdzie on polazł? A, tam do Abrowic polazł, to czekajcie, ja lecę za nim, tylko muszę uważać tutaj na tą niewidzialność. Ty, ale dlaczego on do Abrowic leci? On nie miał lawy nigdzie wcześniej. To... Po prostu wiem, że on nie chce tego spalić. On tak naprawdę, słuchajcie, nie szuka lawy. On nie szuka lawy. On po prostu chce mi je dać w prezencie, bo doskonale wie, że te książki są... Nie no, słuchajcie, no, tam było chyba Unbreaking 3, Protection 4, Efficiency 4 w jednej, albo Power 4. Co się drze? Ty, co tam się drzesz, typie? No, co to ma być? Czekajcie, czekajcie, czekajcie.
Dobra, musimy to teraz tutaj, o.
Nie, no chwila, bo ja muszę patrzeć, co on robi. Dobra, okej, wbijam, słuchajcie, tutaj szybciutko. Ale on naprawdę poszedł do lawy mojej tutaj? No chyba go pogięło. No chyba go
O! I się obelka nie skapnie.
Co on robi? Co on robi? On wrzucił je do wózeczka?
O, to on ich nie spalił w lawie wobec tego. Co tu się dzieje? Ej, to on miał je spalić w lawie, czy co? Ej, on mnie wrzucił do wózeczka? Nie rozumiem.
O, co to są za itemy?
Nie rozumiem, słuchajcie. Ej, naprawdę nie mam pojęcia, co się dzieje. Nie mam pojęcia, słuchajcie, co się dzieje.
Nie, ty mnie lamusy nie bij tutaj, proszę mnie tutaj nie bić.
Ej, co jest grane?
Wyjaśniam cię, w tym momencie po prostu lecisz, wyjaśniany jesteś.
Wow! Nie mnie! Ej, ale co on wyprawia? Ej, Bobikson, co on wyprawia?
O, może sobie otworzymy jakiegoś kurczaczka?
Jak to, kurczę? Nie otwieraj go. Ale nie otwieraj go. Ale go nie otwieraj.
Muszę wyjść, przepraszam, pani Krówko.
Nie no, słuchajcie, zaraz już będzie zachodził ten księżyc i już będzie wschodziło słońce, słuchajcie.
O, dobra.
Już nie będę musiał na niego patrzeć, ale naprawdę, co on wyprawia? Czekajcie, w ogóle ja wypiję kolejną poteczkę.
Dobra, muszę uciekać, bo jak Abelka wróci z tej kopalni, to ogarnie, że ten osadnik nie żyje.
Tutaj naprawdę warto uważać. To już ogarnąłem, jakbyś nie wiedział, Bobo. Ale o co chodzi z tymi enchantami? On chciał je w końcu spalić, czy nie spalić? I dlaczego on mi rzuca jajami, no?
Postrzelamy tam jajeczkami!
Słuchajcie, te 17 minut. Już mnie przyprawiają o dreszcze, ale co...
Dobra. Możemy...
Naprawdę.
Ty, lamusie, uciekaj mi stąd! Jazda, o, ty zombiaku, lecisz.
Okej, on mnie prawie zabił, rozumiecie to? Lol, jakby było, że Abera was shot by Bobo, to by było dobre. To by było dobre.
O, gdzie ja to mam? Właśnie, gdzie ja to mam?
Oj, nie wiem, co on ma.
Szybko!
Nie wiem, co on ma, nie wiem naprawdę, co on ma. Co on chce tutaj jeszcze zrobić? Ej, ale on zostawił w ogóle...
Szybko, gdzie to jest? Gdzie to jest? Na szybkości!
On zostawił, słuchajcie, jeszcze te książeczki, ma je wszystkie gdzieś, to ja już nie wiem, o co mu chodzi. Ale ma fajerwerki.
O, teraz.
Ty, co jest? Co on chce zrobić? Co on chce z fajerwerkami? Znaczy pewnie chodzi o elytrę, tak, wariacie, czy jak? Ty.
Odlatujemy!
Jak to? Gdzie on chce odlecieć? Ty, to ja też zakładam elytrę, no co ja się będę ograniczał? Ale gdzie on chce niby odlecieć? Czekajcie, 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 czekajcie. W którą stronę on poleciał? Ty, wariacik, gdzieś ty poleciał, co? Ty, Bobikson nam uciekł, słuchajcie. Tutaj lata. I co, i on będzie po prostu tak latał na tej elytrze? Serio? Po prostu.
Dobra, musimy tą kopalnię Abelki znaleźć.
Nie wierzę, słuchajcie, nie wierzę w to, co się z nim dzieje. Ale słuchajcie, już księżyc już powinien być nisko. Gdzie jest ten księżyc, słuchajcie? No dobra, jeszcze tak z 2 minuty, słuchajcie, i będzie wschód słońca. I wtedy będzie już challenge zakończony w Bobowicach. O, napiszę mu, że w Bobowicach ta kopalnia. Tak, w Bobowicach. Niech on tak, słuchajcie, myśli, że w Bobowicach jest ta kopalnia. Tylko słuchajcie, teraz pytanie, gdzie on jest? Ty, ale gdzie on jest? Halo. W Bobowicach jest jakakolwiek kopalnia? Ty. Okej, on myśli, że jestem w tej kopalni. Ale przecież oczywiście, że ja w niej nie jestem. No naprawdę.
Dobra, gdzie jest ten Abelka?
Ty, serio, jakby... Jestem na górze Bobowic. O, o, o!
U góry Bobowic? Dobra, to lecimy do góry.
Tak mu powiedzmy, słuchajcie, że jestem wobec tego u góry Bobowic.
Co to nie działa, to się dzieje?
I jak będzie, słuchajcie, słoneczko wschodziło, wypiję mleko, bo w ogóle tutaj mam mleko i wtedy mu pokażę, że o, siema, wariaciku.
Czemu to nie działa, to skrzydło?
On naprawdę... Serio, on po prostu rzuca fajerwerka.
O, teraz działa.
Nie, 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 dobra, słuchajcie, dajcie już dzionek. Ja po prostu wypiję mleko, pokażę mu się, ale oczywiście, o, wschodzi słoneczko, wschodzi słoneczko.
Gdzie jest ten Abelka?
Ale oczywiście nie powiemy, słuchajcie, że my go podglądaliśmy. Nie, powiemy, że nic się, słuchajcie, nie działo, absolutnie. Tylko, słuchajcie, czekam właśnie na ten księżyc teraz w tym momencie. Nie no, księżyc to już w ogóle zachodzi na dół, teraz wschodzi słoneczko, a Bobo, słuchajcie, jak był opętany, tak dalej jest opętany. Tak dalej, bo Bigson, słuchajcie, jest opętany, więc wydaje mi się, że to jest ten moment, kiedy, słuchajcie, ja biorę mleko, ewidentnie, słuchajcie, piję to mleko i teraz tak, musimy, słuchajcie, typeczka znaleźć, ja zakładam wszystkie itemy, żeby to wyglądało niepodejrzanie, że nic nie zdejmowałem, żeby być niewidzialny. Teraz się ocieszam. Ej, Bobo!
Gdzie ty jesteś?
No tutaj latam sobie po Bobowicach, stary, wariaciku, no.
Gdzie? Bo ja też latam i nie widzę ciebie.
A czy no chodzę, jestem na środku Bobowic, no chciałeś tego ode mnie,
Chodzisz? Ale jak chodzisz?
No jestem przy enchancie, typie, no.
W enchancie, dobra. A jak było w kopalni?
No fajnie, tylko nic nie znalazłem, wiesz, wariacie, no nic nie znalazłem.
Jak to nic? Pokaż itemy, pokaż kobla.
No. No nie mam, stary, no przecież kobla to ja wywaliłem.
Bo ja tutaj mam taką średnią skrzynkę z enchantami i słuchaj, wrzuć całego kobla, którego wykopałeś.
Ale ja nie mam kobla, ja wyrzuciłem kobla, ale ty...
Aberka, bo cię rozwalę i zobaczysz ile mam kobla. I zobaczysz ile... Co ty robisz? Co to się dzieje?
Na pewno ty mnie rozwalisz, typeczku? E?
Tak, na pewno.
Klepać się chcesz?
No dawaj.
Okej, może ja już uciekam do Abrowic, słuchajcie. Nieważne, ale w każdym razie patrzcie, co się z Bobiksonem dzieje.
Rozwalę cię!
Patrzcie, co się z Bobiksonem dzieje. Ej, jest co najmniej zabawnie, słuchajcie. On chyba wobec tego nawet nie wiedział, że ja go śledziłem przez te 24 minecraftowe godziny. No bo patrzcie, no 24 godziny to już teraz w tym momencie minęły. Dlatego, moi drodzy, <clears throat> przypominam o tym, żebyście subskrybowali kanał i dzwoneczkowali. To jest bardzo... Nie! Serio. Dobra, no, dobra, moi drodzy, ja to naprawię. Pamiętajcie o tym, że tylko do końca dzisiejszego dnia jest kozacka promocja, słuchajcie, że wraz z nową, świeżutką letnią kolekcją, słuchajcie, bo to jest nowa kolekcja Abra Team, właśnie jest promocja.
Abelka, rozwalam cię!
Ja z tobą nie rozmawiam, ja z tobą nie rozmawiam. Z kodem ABRA, słuchajcie, macie po prostu darmowego kuriera na każdą kwotę zamówienia. Czy to jeśli, słuchajcie, zakupicie kubeczek, słuchajcie, czy to jeśli... Alfreda mi zabiłeś.
Co?
No i mamy wojnę, słuchajcie. Abra versus Bobo. Tak, wpadajcie na www.abra, ty pierwszy link w opisie, bo jest ten darmowy kurier i bluzy są, i koszulki, i to jest ostatni dzień promocji. Ale ty, Bobo, masz przypał.
Czemu?
Bobo ma przypał.